Dobra, ja was witam w kolejnym odcinku u mnie na kanale z serii na Cembrowinę, odcinek trzynasty. Mm, tutaj stoi e, piękny e, trzypek na e, obrotach, bo go sprawdzałem, e, jak czy nie wszystko dobrze. E, w silniku, no i dobrze, trochę tam przedmuchałem go w środku. E, I dzisiaj miałem w planach pojechać e, po jedną nową rzecz do e, Ursusa, trzy P K. Um, ale nie powiem wam, co to jest. Um, musicie poczekać trochę. Um, ja chyba zgaszę na razie trzy P K. Um, tak, zgaszę sobie. Um, I co? Jedziemy Lublinkiem. Trzy bramy jeszcze otworzyć. Przejdziemy koło mm, sąsiadów. Jak będziemy wracać, pokażę wam e, jedno pole, które dzierżawiłem e, od jednego gościa, więc e, no tędy przejdziemy. O, ale zgrzyt był. Co ja tak naprawdę tu zaraz będę zakończał. Co cięcie zrobię na szybko. I co? Widzimy się, jak już będę wracał. Dobra, więc yy, co? Widzimy się, jak już będę wracał. Dobra, ja tu już wracam. Z, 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 z yy, tą rzeczą yy, do Ursusika. Yy, I co? Zajadę wam pokazać tą dzierżawę.
Dobra, musiałem na chwilę coś sprawdzić. Um, dobra. Tutaj um, idę wam pokazać tą dzierżawę. Jest to ta dzierżawa. E, tutaj jest zasiane e, żyto. Jest w miarę duże pole, ale porównując do e, pola, które mam e, daleko, m, tam e, to był pierwszy odcinek z serii. Może te kwiatki, e, chwasty i te inne. Em, no to jest trochę połowa tego pola, można powiedzieć, taka dwie trzecie. Em, I co? No tutaj jest takie pole. Um, no. To mogę pokazać. Um, z tego co wiem tutaj y, od naszych sąsiadów um, nikt chyba tutaj nie ma pól za bardzo z tych y, znajomych, więc no um, trochę um, lipa bym powiedział. Um, ale co, przynajmniej teraz się dowiem, bo też nie wiedziałem do końca, ale przypomniałem sobie, że to jest taki słup i takie um, Boże. Jezu, tylko mnie. Um, I że jest yy, no słup taki trawą ogrodzony. Więc co, ja zajadę do sąsiadów, zobaczę co oni robią. Jezu, kurczę. Nie wiem, czy ja dobrze w sumie przyjechałem. Chyba nie. Trudno. Tak tu, no to jeść. Sprawdzam. No ale ładnie ludziom porosło. Niektórzy nawet dopiero teraz pozasiewali. Zejdźmy, zobaczymy co tam robią. O! Jaki ruch! Sobie zawrócę u sąsiada. Boże! Jaki ruch!
No i co? Jak tam?
A dobrze, pryskam właśnie na chwast.
A kurde, ja tam y, byłem ten, mm, tu nową rzecz do trzy P K.
A co kupisz?
A nie powiem ci jeszcze. Nie powiem, nie powiem.
A ja tam pojadę sobie zaraz.
Nie patrz tam. <laughs> Nie no, jeszcze nie będę pokazywał, nie? Tam później. E, wieczorkiem się zajmę, ale już będzie pewnie widać e, u mnie w następnym odcinku, że ten, nie? E, że no, coś się zmieniło.
No.
Dobra, ja tu mogę zobaczyć. O, to ten majster robi. Dzień dobry, dzień dobry.
<coughs>
Siema.
Ehm, co tam porabiasz? Widzę, widziałem, coś tam talerzujesz.
Ale talerzowałem.
Już skończyłeś?
No.
Kurwa, szybko odpiął.
Dobra. <laughs>
<laughs>
Trzydziestkę i czterdziestkę masz. To dwa ciągniki. Ale ten, ci posłużą pewnie. A właśnie, jak tam maską?
Kurwa, co by tu ukraść?
Jest po ósemkę? <laughs>
A jak?
Cylindry mu zabierz. <laughs> O Jezu.
Zaraz przyjdę.
E, panie, nie kradnij.
<laughs> Po śrubokręt idzie. <laughs>
Dawaj to.
Jezu. <laughs> Dobra, to nie wnikam co do logika. Nie no, ale ładnie masz ten.
Kurwa, czterdziestka na dwóch hamulcach?
Mhm.
To już zawsze miały po jednym.
No a teraz się kurde chyba pozmieniało.
Nie no, czterdzieści cały czas miałem po jednym. Kurwa, przerabiał to. Złoże.
Wmontowałem.
Aha. Nie, ja tam też nie miałem, nie? Tylko tam trochę słyszałem, ale tak to, to średnio wiem, nie? Co tam u mnie jest. Dobra, to co? Ja chyba lecę. Mm. Tylko nie, nie mam co kurde robić, nie? Trochę wam powiem.
Ja no tylko popryskać to pole.
Ja w sumie też na razie.
Kurde, może coś się wymyśli. Zobaczymy. A, w sumie wiem, co jeszcze, czego jeszcze nie zrobiłem. Dobra. Ehm, tego nie zrobiłem. Nawozów łąki. Muszę sobie ogarnąć.
Ten już gdzieś jedzie.
<laughs> No. Dobra, to co?
Dobra, idę pryskać.
Na razie.
Nara.
Dobra. Dobra. Jedziemy.
O jest. Tam. Jadę? Jadę, co nie wjechać? Dobra, tutaj sobie zajadę. Mm, wysiadamy. Em, I co? Bierzemy trzypaka kosa i lecimy ten z nawożeniem łąki. O. Dobra, no powoli sobie weźmiemy na razie. A i wolę w tym szweku mieć chyba na razie e, hamulce. E, Boże, co ja pierdzielę. E, ten, zatrzaski na te drzwi, żeby mi się nie bujały. Ja tak wolę. E, jak dla mnie to jest lepszy, bo ci się te drzwi nie bujają. E, I czasami jak ten, no to nie walnie ci w twarz, nie? <laughs> Jak będziesz ten miał. Mm, będą ci się bujać, nie? Czy wiatr, czy coś. Dobra, zmienimy sobie na bieg niższy. Dobra, a na łąkę dojedziemy tamtędy, tamtędy. Musiałem sobie przeanalizować. Tu nie przejdziemy, bo nie mam dróżki. A, i możecie oczywiście też zgadywać, co to jest za sprzęt. To zakupiłem dzisiaj. Ale zobaczymy, czy ktoś zgadnie. Czy w ogóle ktoś będzie pisał. Więc nie wiem. Um, no bo tu już po świeżo talerzowanym, a one już też szpaki latają. Powoli, powoli. Żeby znowu koło nie, nie wgięło. O, tu już opryskał. Ładnie widzę. Ci też chyba krótki odcinek będzie. Bo nie ma co tak naprawdę teraz nagrywać. Dobra, otwarte. Jezu, gdzie tak szybko? Trójka.
Też jest trochę, kurde, łąka. Ale no. Dobra, no to chyba łąkę tylko rozsiejemy. Czekaj. Nawóz teraz jakoś tak szybciej leci, czekaj. Nie, dobra, starczy na łąkę. Nie ma co. Bo trzeba tak manewrować na tej łące, że to hit. Jeszcze kawałeczek. No i dobra. To się nie stoczy. Dobra, zostało. A, dobra. Szpek trochę za duży, tylko kosa. A nie no, może coś się kupi większego. Kosa się sprzeda. Ten? Nie, zawał się chyba. Bo tam u tego. Tego mojego sąsiada. Z koło mnie mieszka może. Nie wiem w sumie ile ten produkt będzie trwał. Ale mało pewnie. <laughs> Tak, tego sąsiada coś było, widzę. Nic na razie chyba nie ruszamy go. Kurde, no mam nadzieję, że na następnym odcinku będzie po trzydziestka. Ehm, I na żniwa będziemy, kurde, pełną parą lecieć. Chociaż jeszcze pewnie parę odcinków z wiosny będzie. Ale to jeszcze tak naprawdę będzie mało. No bo kurde... Dobra, w sumie zajadę do niego na razie. Już pobłysk żyta.
Gdzie ktoś tu jest? Ja mam pytanie. No tu pewnie ktoś jest. Mam nadzieję, bo słyszałem krzyk. Chyba że na polu było. Ta, na polu było. Kurde, gdzieś niedaleko musiał mieć. No dobra, to ja się chyba zmywam. Dobra. No w szpakach jest fajne to, że to się na ten... E, na przycisk się ten mm, odpala. E, więc to też jest ich duża zaleta. Um, ale co? No, ktoś tu bizona wystawił. Dobra, to tu chyba na razie stodołę zostawię. Dobra. Co, chyba na dzisiaj tyle. Mm. A, nie wiem, czy w ogóle pokazywałam ostatnio też, ale już nie wiem, nie pamiętam. E, balonówki założyłem do autosanki. Mm, więc e, zobaczymy, jak będzie się spisywać na żniwach. I jeszcze mam plan e, drewniane burty do, dorobić, więc mocno z rozwojem teraz idę. E, wiem, że trochę za mocno, ale jak się ma hajs, to się wydaje, nie? Jakiś latają. Dobra. Co na dzisiaj tyle. I co? W następnym odcinku zobaczycie, co kupiłem za tydzień. Będzie widać tylko na szpeku, bo to będzie nowa maszyna w sensie, trochę do szpeka, ale będzie widać, że to to będzie. Dobra. Ale co? No dzisiaj tyle. I co? Widzimy się za tydzień. Eee, na razie.